Po pierwsze, w bazie programu WPF Asystent powinien znaleźć się projekt wieloletniej prognozy finansowej. Na podstawie takiego dokumentu tworzymy kopię, która będzie stanowiła docelową autopoprawkę do projektu. Z poziomu listy dokumentów zaznaczamy projekt WPF, który będzie stanowił bazę autopoprawki, klikamy prawym przyciskiem i wybieramy Utwórz kopię. Otwiera nam się okienko, gdzie powinniśmy utworzyć czy zweryfikować parametry takiego dokumentu. Możemy nadać numer tego dokumentu. W moim przypadku ja zapiszę go datą. Przede wszystkim dokonać zmiany kategorii tego dokumentu z projekty na autopoprawkę WPF, zweryfikować lata prognozy finansowej, czyli rok budżetowy, ostatni rok przedsięwzięć i ostatni rok długu, a także ustawić datę podjęcia. Po tak wprowadzonych modyfikacjach w zakresie właściwości klikamy OK. Program tworzy kopię projektu WPF, przy czym dokonuje zmian i modyfikacji w zakresie tych parametrów, które zmieniliśmy na etapie okienka właściwości. W zależności od tego, jakie zmiany wprowadzamy w autopoprawce do projektu WPF, najczęściej będą one dotyczyły załącznika przedsięwzięć bądź przeliczenia roku budżetowego. Jeżeli chcemy wprowadzić zmiany w załączniku numer 2 do WPF, to z poziomu wstążki klikamy przycisk załącznik numer 2 i wprowadzamy stosowne modyfikacje. Oczywiście możemy wstępnie przygotować takie zmiany w przedsięwzięciach w roboczym dokumencie WPF i później za pomocą funkcji skopiuj z innej WPF po prostu nadpisać zmiany w przedsięwzięciach lub możemy dokonać takich modyfikacji ręcznie. Zapisuję. Zamykam załącznik numer 2. Najczęstszą zmianą w przypadku tworzenia autopoprawki do projektu WPF są jednak zmiany w roku budżetowym. Dlatego też, aby dokonać aktualizacji wartości w kolumnie dotyczącej roku budżetowego, należy na wstążce wybrać przycisk Wgraj dane, następnie wybrać dokumenty budżetowe, na podstawie których będziemy dokonywać przeliczenia. Ponieważ nie mam aktywnego połączenia z Bestią, nie mogę wybrać przycisku budżet z Bestii, ale ci z Państwa, którzy takie połączenie aktywne z Bestią posiadają, muszą czy powinni kliknąć budżet z Bestii i z okienka wybrać te dokumenty, na podstawie których chcą dokonać przeliczenia tego roku budżetowego. Ja z kolei wgram te dokumenty z XML-a. W moim przypadku będzie to projekt budżetu i autopoprawka do projektu budżetu. W Państwa przypadku, czy w przypadku tych z Państwa, którzy mają aktywne połączenie z Bestią, będą to analogiczne dokumenty, przy czym, aby je wybrać, należy kliknąć budżet z Bestii, a nie pliki XML. Na liście pojawiają się dokumenty, na podstawie których chcę dokonać przeliczenia roku budżetowego. Klikam Przelicz dane i po prawej stronie ekranu pojawiają się dwie kolumny porównujące wartości, które dla roku budżetowego mieliśmy przed zmianą i po zmianie. Wartości, które zostały zaznaczone kolorem czerwonym, to wartości, które ulegają zmianie. W naszym przypadku ulegają zmianie wartości wydatków bieżących i inwestycji, czyli nastąpiła zmiana w strukturze wydatków, jak również zmieniliśmy źródła finansowania, czyli zostały zmniejszone wolne środki, natomiast zwiększyła się nadwyżka. Aby takie wartości przepisać do załącznika numer 1, klikamy Przepisz dane do WPF. Ostatnim krokiem w przypadku tworzenia autopoprawki do projektu WPF jest zaktualizowanie objaśnień. Ponieważ uległy zmianie wartości roku budżetowego, warto po prostu jeszcze raz wygenerować objaśnienia. Z poziomu wstążki klikamy przycisk Objaśnienia i Generuj. Objaśnienia, które wygenerowały się w naszej autopoprawce, są analogiczne jak w przypadku projektu WPF, z tym, że różnica sprowadza się do tego, że nasze wartości budżetowe zostały zaktualizowane zgodnie z tym, jakie poprawki wprowadziliśmy do tego roku budżetowego. Oczywiście należy pamiętać, że pewne elementy objaśnień wymagają uzupełnienia, jak chociażby sprzedaż nieruchomości planowanych, czy wykaz nieruchomości planowanych do sprzedaży w 2023 roku, czy w roku budżetowym, czy na przykład wykaz dotacji, które wprowadziliście Państwo na etapie objaśnień do projektu. Jeżeli są jakieś inne elementy, które Państwo ręcznie uzupełnialiście w objaśnieniach, to takie również należy tutaj wprowadzić, ponieważ istnieje pewien schemat, pewien szablon, na podstawie którego bazujemy w przypadku objaśnień do projektu i autopoprawki do projektu WPF. Możemy te objaśnienia zapisać, a następnie wyeksportować taki dokument do XML-a poprzez kliknięcie Eksportuj do XML. W wybranym miejscu na pulpicie czy w dokumentach zapisujemy dokument WPF i następnie importujemy go do bazy Bestii.